Witajcie parafianie, witajcie przyjaciele nasi. E, tak siedzę właśnie nad kronikami parafialnymi, częścią z nich, a jest ku temu okazja, żeby pozwolić sobie na taki moment zadumy i sentymentu. E, siódmego sierpnia to dla nas taki szczególny czas od czternastu lat, bowiem w roku dwa tysiące dziesiątym po raz pierwszy wbiliśmy tę symboliczną pierwszą łopatę pod budowę tego, co dziś widzimy, co dziś mamy, co dziś próbujemy jeszcze wykończyć, żeby było jak, jak najpiękniej, jak najlepiej. I tak przeglądając te kroniki i wracając pamięcią, spoglądając również na zdjęcia, które mamy w galerii na naszej stronie internetowej, zauważyłem, że można je podzielić na dwie części. Jedna dotyczą tego, co związane jest z modlitwą, z nabożeństwami, z różnymi wydarzeniami religijnymi. A druga część wiąże się z tym, co dotyczy budowy, tych układania cegiełek jednej na drugą, żeby mogło powstać to, co dziś możemy oglądać i czym możemy się cieszyć. Budynek parafialny, probostwo, no i kościół wreszcie, do którego weszliśmy tak niedawno. I a propos tego podziału na te dwie części niejako, to mam takie pytanie do pani Danieli, która po pani Marcie Swobodzie przyjęła to zadanie, żeby uzupełniać te kroniki. Pani Danielo, czego jest więcej w tych kronikach, jak pani tak uzupełnia, wpisuje? Czy tego, co wiąże się stricte z budową, z tymi cegłami symbolicznymi i konkretnymi zarazem, czy też z tymi wydarzeniami niezwiązanymi z budową, a związanymi ze wspólnotą?
Sądzę, że to drugie. Wydarzenia związane ze wspólnotą, wszystkie wydarzenia z roku liturgicznego, święta, Boże Narodzenie, Wielkanoc, przedtem Wielki Post. No i wydarzenia z życia wspólnoty, takie powiedziałabym, niezwiązane aż tak bardzo z, z, z życiem religijnym, mianowicie wspólne spędzanie czasu, wyjazdy, wyjazdy rodzinne, zazwyczaj w góry,
Nad morze mamy trochę daleko.
Wydarzenia, <laughs> to za daleko, tak, ale byliśmy w Sandomierzu.
No.
Teraz też wyjazd będzie do Przemyśla ciekawy. Również dzieci zajmują dosyć sporo miejsca w kronice Dzieci Maryi, wyjazdy ministrantów, święto ministrantów. Także staramy się tu opisywać to, co się dzieje po prostu.
Myślę, że może to jest chyba tak, że ta data, która teraz jest nam tak bliska, czyli wbicie pierwszej łopaty pod budowę, ona bardziej dotyczy właśnie owych cegieł. A odpust jest parafialny, jest okazją do tego, żeby pomyśleć o wspólnocie, którą chcemy tworzyć i tworzymy. Chyba tak jest, prawda?
Tak.
E, za chwileczkę pójdziemy do kościoła, bo to jest teraz, nie ukrywam, źródło naszej ogromnej radości. E, od pasterki roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego tam wreszcie jesteśmy i tam wreszcie możemy się modlić. E, jak już ten kościół tak wybudujemy, to co my w tych kronikach będziemy umieszczać?
A zawsze się coś będzie działo. Jak znam życie i księdza, to ksiądz zawsze coś, coś nam wymyśli ciekawego i zawsze się coś będzie działo.
Czyli tak, najpierw e, pierwszy etap, który chcemy zakończyć, to prace budowlane, a potem nieskończony etap dalszego budowania wspólnoty.
Wspólnoty, tak, tak.
Przy okazji tego naszego święta nie sposób nie stanąć w tym miejscu, nie powiedzieć choć kilku słów z tego miejsca. Niech to będą słowa szczerego podziękowania dla tych wszystkich, którzy modlitwą, ofiarą i pracą wspierają to nasze dzieło. Z tego miejsca właśnie to słowo bardzo, bardzo dziękuję. Bóg zapłać, z całego serca chcę powiedzieć, że udało się już tak wiele wybudować wspólnie razem. A nade wszystko, że już możemy cieszyć się sobą i nade wszystko obecnością Pana Boga w naszym kościele parafialnym. To takie miejsce, które będzie, mam nadzieję, mocno w to wierzę, miejscem, gdzie będziemy budować siebie przez wiarę, nadzieję i miłość i wspólnotę, dzieląc się z innymi tymi darami. Z całego serca za to wszystko, co do tej pory w dziele budowania, za ofiary złożone, za pracę wykonaną i za modlitwę. Bardzo, bardzo wszystkim dziękuję.